Ciąg dalszy cudownej modlitwy Ojca Pio o zaśnięcie w obecności Boga. Panie, Ty, który znasz najgłębsze zakamarki mojego serca, proszę Cię, rozjaśnij każdy cień, który wciąż w sobie noszę. Że gdy odpoczywam, Ty pokazujesz mi swoim światłem, gdzie jeszcze potrzebuję uzdrowienia. Teraz otwieram moją duszę na Twój dotyk, pozwalając, aby wszelka ciemność rozproszyła się, gdy znajdę odpoczynek w Tobie. Niech moja ufność w Ciebie okaże się silniejsza niż jakikolwiek strach i lęk. Dziękuję Ci, Ojcze, że wiesz, że nie jestem sam w tej podróży. Nawet w najcichsze noce jesteś przy mnie, będąc moim wiernym towarzyszem. Kiedy świat wokół mnie milknie, wiem, że w Twojej obecności znajdę podstawę prawdziwego pokoju. Dzisiaj, Panie, oddaję Ci wszystkie moje lęki i zmartwienia, wiedząc, że w Tobie mogę znaleźć całkowite bezpieczeństwo. Panie, w swoim nieskończonym miłosierdziu przyjmujesz nas w ramiona swojej miłości. W ciągu dnia mogę dać się ponieść rutynie, presji i wyzwaniom, ale teraz, kiedy kładę się spać, oddaję wszystko Tobie. Niech mój umysł skupi się tylko na Tobie, a całe zmęczenie, które noszę w sobie, niech przemieni się w boskie odnowienie. Niech pokój przewyższający wszelkie pojmowanie ogarnie moją istotę, gdy odpoczywam w Tobie. Czasami zastanawiam się, jak wyglądałoby moje życie, gdybym żył w całkowitym zaufaniu, na jakie zasługujesz. Chcę całkowicie oddać się Twojej opiece, Panie, i zaufać, że kiedy śpię, Ty mnie odnawiasz i chronisz. Jak dziecko ufa opiece swego ojca, tak ja ufam Tobie, wiedząc, że w Twoich rękach moja dusza znajdzie bezpieczny odpoczynek. Ojcze Niebieski, gdy kładę głowę, czuję, że ogarnia mnie Twoja obecność, która wita mnie z niezmierzoną miłością. Niech każdy mój oddech, każde uderzenie mojego serca będzie przypomnieniem, że Ty jesteś ze mną. Gdy noc zapada w ciszę, moja dusza woła do Ciebie i w Tobie znajduje prawdziwy spokój. W Twoje ręce, Panie, powierzam mojego ducha, moją duszę i moje ciało. Już nie jestem taki sam, odkąd otoczyła mnie Twoja obecność. Z każdą modlitwą, z każdym westchnieniem ufności stawałam się lżejsza, bardziej spokojna. Niech ten pokój towarzyszy mi każdej nocy mojego życia, a moja ufność w Ciebie niech będzie filarem mojego istnienia. Ojcze, proszę Cię, abyś otoczył mnie swoją opieką, gdy odpoczywam.
Niech okryjesz mnie swoimi skrzydłami i uchronisz od wszelkiego zła. Niech Twoja obecność będzie wokół mnie niczym mur odpędzający koszmary i lęki. Niech podczas snu moja dusza żywi się Twoją mądrością i Twoją miłością, odnawiając siły na nowy świt. Niech Twój głos, Panie, będzie pieśnią, która ukołysze mnie do snu. Tak jak uciszasz burzę prostym rozkazem, tak też ucisz moją duszę. Niech pokój, który mi obiecałeś, stanie się we mnie rzeczywistością i niech zasypiając będę wiedział, że jestem bezpieczny, chroniony i kochany w Twojej boskiej obecności. Panie, gdy odpoczywam, proszę Cię, pokaż mi drogę do odnowy. Niech każda chwila ciszy i spokoju będzie okazją, aby usłyszeć Ciebie i poczuć Cię bliżej. Poddaję się teraz Tobie bez zastrzeżeń, bo wiem, że Ty jesteś źródłem wszelkiego odpoczynku i pocieszenia. Niech Twoja miłość będzie balsamem dla mojej duszy, łagodząc każdy ból i cierpienie. Boże miłosierdzia, niech moje noce będą błogosławione Twoim Duchem Świętym. Niechaj podczas snu będę w doskonałej harmonii z Twoją wolą. Kiedy ciało odpoczywa, niech moja dusza wznosi się ku Tobie, aby napełnić się Twoją mądrością i łaską. Niech po przebudzeniu poczuję Twój dotyk odnowy i radości. Ojcze Przedwieczny, mocą swojej miłości obdarz mnie potrzebnym odpoczynkiem. Nie tylko odpoczynek dla ciała, ale i dla ducha. Niech mój umysł uwolni się od napięć dnia codziennego i odda się Twojej opiece. Niech moja dusza odpoczywa bez lęku, wiedząc, że strzeżesz jej z całą swoją mocą i współczuciem. Panie, wiem, że jesteś pokojem, którego szukam. Nie ma głębszego odpoczynku niż ten, który dajesz Ty. Gdy śpię, niech moje zaufanie do Ciebie odnów się, a Twoja miłość niech będzie fundamentem, na którym znajdę siłę. Niech moje serce, które w ciągu dnia jest zmęczone, zostanie odnowione nocą dzięki Twojej nieskończonej dobroci. W Twoje ręce oddaję wszystkie moje myśli i uczucia, abym gdy zasnę nie dźwigał z sobą trosk dnia, lecz cały ciężar oddał Tobie. W Tobie, Panie, znajduję ukojenie w moich wewnętrznych zmaganiach, a w Twoich objęciach znajduję pocieszenie i spokój. Niech Twój pokój wypełni każdą pustą przestrzeń w moim jestestwie. Panie, kończąc ten dzień, proszę Cię, pomóż mi odpocząć w Twojej obecności. Niech Ty, gdy milczę, szepczesz słowa otuchy mojej duszy. Chcę usłyszeć Twój łagodny głos, który uspokoi mojego ducha i przygotuje mnie na nowy dzień. Niech Twoja miłość otacza mnie teraz niczym płaszcz ochrony i uzdrowienia. Ty jesteś ukojeniem, którego szuka moja dusza, Panie. W chwilach, gdy czuję się zagubiony, wiem, że w Tobie znajdę swoją drogę. Zasypiając, oddaję Ci wszystko, czym jestem. Moje słabości, moje zwycięstwa, moje wątpliwości i pewności. Niech Twój pokój będzie moim towarzyszem tej nocy i niech obudzę się z odnowionym sercem.
Panie, ufam Tobie całym swoim jestestwem. Wiem, że się mną opiekujesz, że chronisz mnie zawsze, a szczególnie w chwilach ciszy i odpoczynku. Niech Twoja miłość będzie obecna, gdy śpię, i niech po przebudzeniu poczuję Twój spokój w każdej komórce mojej istoty, gotowy stawić czoła nowemu dniowi. Kochany Ojcze, niech każda noc stanie się dla nas okazją do zbliżenia się do Ciebie. Niech moje poddanie się Tobie będzie całkowite i bezwarunkowe, jak oddanie się dziecka na kolana swego Ojca. Otocz mnie swoją miłością, Panie, a moja dusza niech odpocznie głęboko, wiedząc, że w Tobie jest moja siła i bezpieczeństwo. Panie, gdy moje oczy zamykają się na noc, pozwól mi odpocząć w Twojej ochronie i miłości. Niech Twoja obecność mnie otacza i chroni od wszelkiego zła, zapewniając mi spokojny i regenerujący sen. W Tobie, Panie, znajduję prawdziwy odpoczynek i Tobie oddaję moją duszę. Boże, spraw, aby moja wiara była dla mnie światłem, które poprowadzi mnie podczas odpoczynku. Aby nawet w ciszy nocy moja dusza mogła odczuć Twoją silną i gościnną obecność. Niech ufność w Tobie, Panie, pozwoli mi spać spokojnie, wiedząc, że Twoja miłość nigdy nie zawodzi, nigdy nie słabnie. Panie, z każdą modlitwą oddaję Ci kolejną część siebie, oby odpoczynek, którego szukam, stał się odnowieniem, którego potrzebuje moja dusza. Niech, gdy się obudzę, będę silniejszy, bardziej pewny siebie, pełen wiary, gotowy przeżyć kolejny dzień w Twojej obecności. Amen.